Prośmy o radość życia wiecznego i przebywanie w chwale Pana dla zamordowanych w Hucie Pieniackiej, aby mogli otrzymać od zwycięzcy śmierci wieniec sprawiedliwości. Ciebie prosimy.
Jak się pani nazywa?
Gośniowska Stefania.
Gdzie pani się urodziła?
Huta Pieniacka. W Hucie Pieniackiej.
Mój ojciec walczył w armii Hallera, był pod Kijowem aż. No i jak były wieczory takie zimą przy lampie, ojciec opowiadał o Polsce, że Polska była pod zaborem austriackim.
Po pierwszej wojnie światowej w ciężkiej walce zbrojnej odrodziła się niepodległa Rzeczpospolita. Traktaty międzynarodowe potwierdziły restytucję państwa polskiego po stu dwudziestu trzech latach niewoli. Tutaj, na Kresach Wschodnich Rzeczypospolitej, katedra lwowska była jednym z tych świętych i drogich miejsc, gdzie powierzano losy Polski opiece Maryi. Ojczyzna nadal była zagrożona. Rozpoczęli walkę z Polakami Ukraińcy. Nadciągała Armia Czerwona z hasłem „Przez trupa Polski na zachód marsz”. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w śmiertelnym boju pod Warszawą wojska Piłsudskiego powstrzymały bolszewicką nawałę. Polska ustaliła swe wschodnie granice. Poza nimi w sowieckiej Rosji rozszalał się komunistyczny terror, ludobójstwo i głód. Polska międzywojenna, pomimo niespełnionych nadziei ukraińskich na wolne państwo, pomimo biedy, różnic społecznych, narodowościowych i religijnych, zapewniła swej ludności jeszcze dwadzieścia lat pokoju, rozkwitu i nadziei.
Dziadek mój, Wincenty Kierepka, urodzony był w Hucie Pieniackiej i pracował jako mistrz szklarski w hucie szkła. Właścicielem huty szkła byli Austriacy. Córka jednego z Austriaków Zakochała się w moim dziadku i wzajemnie. Urodziła się we Wiedniu, nazywała się Urszula Nessel. No, babcia była felczerem. No i była oczywiście położną we wsi, jedyną w Hucie Pieniackiej. Także wielu ludzi w hucie zawdzięczało mojej babci to, że pomagała im przyjść na świat.
Wokół Lwowa, stolicy Kresów Południowo-Wschodnich, znajdowały się wielowiekowe siedziby polskich królów, magnatów, warownie hetmańskie i klasztory. Niezwykłej piękności pałac w Podhorcach mieścił cenną kolekcję malarstwa. Pełen splendoru zamek w Olesku górował nad okolicą. To tutaj urodził się król Jan trzeci Sobieski.
Nad okolicą dominowała góra zwana Patłatą. Stamtąd widok roztaczał się wspaniały. Na tle gór zarys pałacu w Podhorcach, odległego około ośmiu kilometrów. Troszkę w lewo było widać doskonale błyszczące kopuły Ławry Poczajowskiej.
Wierni od wieków pielgrzymowali do tego świętego miejsca prawosławia. Ludność w okresie międzywojennym była bardzo religijna. W Małopolsce Wschodniej przeważali jednak grekokatolicy. Katedra metropolitalna pod wezwaniem świętego Jura znajdowała się we Lwowie. Metropolitą był wówczas Andrzej Szeptycki.
Hasła Ukraina dla Ukraińców, ta koncepcja państwa jednolitego narodowościowo została przyjęta przez taką obowiązującą doktrynę przez Organizację Ukraińskich Nacjonalistów, która powstała na terenie Polski w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku.
Ja pamiętam, jak w domu moich dziadków było bardzo wiele pięknych wyrobów szklarskich. Żyrandole, lampy, kufle. Były takie kule szklane, w środku tych kul coś się ruszało. No dla mnie, jako dla małego dziecka, były to cudowne rzeczy.
Organizacja ta wprowadziła do swojej propagandy ideę nienawiści, ideę zemsty krwawej, ideę bezwzględności i braku jakiejkolwiek litości dla swoich przeciwników.
Na wspólnym zdjęciu zostali upamiętnieni kaci i ofiary. Stoją tu przyszli banderowcy. W białym szaliku pozuje młoda dziewczyna zamordowana wkrótce przez U P A.
Chodziłem do szkoły ukraińskiej, zwanej Podgorcy Dolne. Aż tu w trzydziestym ósmym roku Ukraińcy czarną farbą na murze napisali takie hasło. Lasze widdaj nasze, a sam idę w put. To znaczy Polacy oddajcie nasze, a sami idźcie w przepaść. <laughs>
Polacy byli przedstawiani jako najwięksi wrogowie niepodległości Ukrainy, wyzyskiwacze, elementy, które pasą się na ukraińskiej ziemi, którzy tę ukraińską ziemię okupują i w związku z tym trzeba ich bezwzględnie usunąć. Przy czym zakładano, że usunięcie będzie usunięciem fizycznym, że będzie to zniszczenie, że będzie to morze krwi.
siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na mocy paktu Ribbentrop-Mołotow tereny te zajęła armia sowiecka. Pałace rozgrabiono, ludność mordowano lub wywożono na Syberię. Agresja Niemiec na sowiecką Rosję w roku czterdziestym pierwszym ożywiła nadzieję elit ukraińskich na własne państwo. Ogłoszono nawet powstanie wolnej Ukrainy. Niemcy szybko ją zlikwidowali, a przywódców ukraińskich wywieźli do obozów koncentracyjnych. Nie zmieniło to proniemieckiego nastawienia ludności ukraińskiej. Niemcy rozpoczęli eksterminację polskich Żydów przy udziale policji ukraińskiej. Masowo aresztowano i rozstrzeliwano Polaków.
Niemcy wprawdzie zdelegalizowali wszystkie organizacje ukraińskie niezależne, niemniej jednak patrzyli przez palce i tolerowali istnienie O U N. Zresztą nawet odbywały się różnego rodzaju tajne rozmowy pomiędzy lokalnymi działaczami ukraińskimi i lokalną władzą okupacyjną niemiecką.
Było u nas pięć wiosek czysto polskich.
Huta Pieniacka, Majdan, Huta Werchobuska, Huta Oleska i Podhorce. Z Lwowa weszli do nas, bo już te bandy grasowały wcześniej na Wołyniu. Trzeba było organizować się, ażeby stawiać opór, nie dać się bestialsko zamordować. Dowódcą naszym był na Hucie Pieniackiej niejaki Wojciechowski.
Miałem specjalną kurtkę, w której był schowek, albo czapkę, w której też był schowek, i w tych schowkach przenosiłem meldunki, tak zwaną bibułę wiadomości samoobrony i Armii Krajowej pomiędzy naszym domem, Hutą Pieniacką i z powrotem. Idąc przez Pereliski, zauważyłem, że z przeciwka jedzie do mnie kilku jeźdźców. Zauważyłem na, na, na rękawach i na czapkach tak prymitywnie naszyte albo na, na, namalowane tryzuby, żółto-siny kolor, no to już wtedy wiedziałem, kto to jest. No, serce zaczęło mi bić szybciej. Wrzasnął na mnie: ty kto? No to mówię, ja syn Kuryluka z Perelisek. No, on popatrzył na mnie i powiedział: klakaj! Lewym ramieniem objął mnie za głowę, głowę przycisnął do, do piersi, wyjął niemiecki bagnet, ostrzem bagnetu podniósł mi brodę do góry, ale wtedy nastąpiła rzecz, której się nie spodziewałem. Otóż jeden z tych siedzących na, na koniu powiedział do niego: Astaw, astaw jeho, ja Kuryluka znaję, to jeho chłopeć.
W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym czterdziestym drugim organizowano w lasach, w kureniach liczne oddziały, do których uciekała młodzież i zdezerterowało tysiące ukraińskich policjantów. Powstawała Ukraińska Armia Powstańcza. Jej odłam pod wpływem Stepana Bandery skierował swoje działania głównie przeciwko ludności polskiej.
Dowiedzieliśmy się tego dnia, <clears throat> to znaczy już w drugi, trzeci dzień świąt Bożego Narodzenia, że w tą noc z pobliskiej wsi, z Wołoch, z Perelisek, z Huciska Brodzkiego, z Ponikwy zabrali w nocy kilkanaście osób, czterna, około czternaście osób, w tym jedną kobietę. Przeważnie byli to Polacy, ale nie tylko. Byli również i Ukraińcy. Okazało się po kilku dniach, że psy w nocy w pobliskim lesie odgrzebały w śniegu i wyciągnęły zwłoki.
Wcześniej były napady na pojedyncze osoby, na pojedyncze rodziny, które, które ludność polska tłumaczyła sobie jako jakieś akty zemsty osobistej, wynik konfliktów międzysąsiedzkich, albo że są to napady na tle rabunkowym. Ale to było tak zwane rozpoznanie terenu.
Było to niedaleko Huciska Brodzkiego, bo Hucisko Brodzkie było widać z naszego domu, a to było tak troszkę w lewo koło Czernicy. No i wtedy pierwszy raz w życiu zobaczyłem coś strasznego. Nigdy przedtem i nigdy potem nie widziałem tak straszliwie zmasakrowanych ludzi. Żegliński był bez ubrania, w resztkach bielizny, czaszkę miał rozgniecioną, miał rany na piersiach, miał zrobione tak zwane rękawiczki. Nie wiecie Państwo na pewno, co to znaczy. Otóż rękawiczki robili ci nacjonaliści banderowcy z U P A w ten sposób, że nacinali skórę tu wokół łokcia i ściągali tą skórę z ręki aż poza dłoń.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przed świętami wielkanocnymi na Wołyniu do Polaków docierały od sąsiadów Ukraińców takie przepowiednie, że Wielkanoc, na Wielkanoc jaja będą malowane polską krwią.
Z inicjatywy Romana Szuchewycza podjęto starania o utworzenie wojska ukraińskiego u boku armii hitlerowskiej. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Niemcy rozpoczęli rekrutację Ukraińców do oddziałów S S. Zgłosiło się osiemdziesiąt tysięcy Ukraińców. Przyjęto około dwudziestu tysięcy.
Część chłopstwa ukraińskiego była związana z samoobronnymi kuszczowymi widłami. To były oddziały tak zwanej samoobrony ukraińskiej. Na rozkaz O U N i U P A szły po prostu mordować, biorąc w ręce wszelkie możliwe, dostępne narzędzia gospodarskie, jak widły, kosy, siekiery, kołki, narzędzia do zabijania zwierząt gospodarskich. W dobijaniu rannych brały udział dziesięcio-dwunastoletnie dzieci.
Czasami podrzucano Polakom kartkę z wyrokiem. Nadszedł czas, gdy czterdziestomilionowy naród ukraiński będzie miał swoją władzę. Walkę prowadzimy bezlitosną. Kto nie jest Ukraińcem na ukraińskiej ziemi, temu śmierć. Historycznymi naszymi wrogami są Polacy, Węgrzy i Żydzi. Im wszystkim śmierć. Chwała Ukrainie. Śmierć wrogom.
Na Stefana, to jest we wrześniu, pewnej nocy wtargnęli bandery, wymordowali wszystkich dzieci młodych. Kobieta była już w stanie błogosławionym, że miała już nie, nie na czasie rodzić, to rozpruli brzuch i to niemowlę też zostało zamordowane. To był pierwszy mord w czterdziestym trzecim roku. To od nas, od Majdanu było piętnaście kilometrów, ta kolonia była Kadłubiska.
Napadano na kościoły, napadano na księży, szczególnie się nad nimi pastwiono, nie dopuszczano do pochówków religijnych, a więc było to też jakby odrzucenie, odrzucenie chrześcijaństwa. Jakkolwiek ci ludzie uczęszczali do swoich świątyń, byli nawet niekiedy zachęcani do zbrodni przez swoich duchownych. Trudno powiedzieć, jak masowe było to zjawisko, bo nikt wtedy żadnej statystyki nie prowadził. Opieramy się wyłącznie na tym, co pozostało w pamięci świadków.
Organista wrócił z wojny i przed samym domem go zabili. Że on nawet rodziny nie oglądał. A księdza przy, przywiązali koniu do ogona. To było ze dwadzieścia kilometrów takiego ciągnęli po szosie. I, I później my zabrali tego księdza, on wieczorek był. I pochowaliśmy w Pieniakach, bo to była nasza parafia.
Okrucieństwo ukraińskich rzezi polegało na tym, że ofiary były ćwiartowane, kłute wielokrotnie bagnetami, wrzucane do płonących zabudowań, topione w studniach, rozdzierane przy użyciu koni, nasadzane na kołki, przybijane do ścian. Rozcinano im usta, obcinano różne części ciała, wydłubywano oczy. Szczególnie pastwiono się nad polską młodzieżą.
W czterdziestym czwartym roku Słyszymy już te bandy bardziej się podsuwają pod nasze okolice, już tu bliżej, już tam. I kopowywaliśmy wioski, posterunki specjalne, ziemlanki pokopali, zwiększyli wartę, ludność chodziła nocą, dniami.
Wieczorem, jak byłem na stanowisku tym u góry, nad pierwszym piętrem, to wokoło już wszędzie były łuny. Paliły się polskie wsie, polskie domy, byli Polacy naokoło wszędzie mordowani.
Nad ranem dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku czwarty Pułk Policyjny z czternastej Dywizji Piechoty S S Galicjen oraz oddziały U P A Bandery i Chłopstwo Ukraińskie zaatakowały z czterech stron polską wieś Huta Pieniacka. Tej nocy było w niej około tysiąca pięciuset osób. Schronili się tu uciekinierzy z Wołynia i mieszkańcy pobliskich wiosek. Jeden z uczestników zbrodni, Dowhań Justyn, zeznał. Pod koniec lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, wczesnym rankiem, do mojego mieszkania wpadł melnyk Iwan, syn Zachara, i kazał mi szybko stawić się przed chałupą Jakimowa Jakiwa, gdzie otrzymam broń. Przy tym powiadomił mnie, że zaraz cała banda U P A wspólnie z bandą z Wołynia i z niemieckimi oddziałami S S Galicjan ruszy na wieś Huta Pieniacka.
To już ja jako na podwórku widziałam te rakiety, które były puszczone. Jak już puszczali czerwoną rakietę, to już weszli do wioski.
Mama mnie i starszego mojego brata Kazimierza wysłała nas dwóch do pani Michalewskiej, sąsiadki, która naprzeciw nas mieszkała. I przyszedł żołnierz i ona wyszła z nami swoim trojgiem dzieci. Jedno miała na rękach i wtedy żołnierz niemiecki w kombinezonie powiedział po polsku z akcentem śląskim: matka, schowaj się z tymi dziećmi.
Ojciec poszedł obrządzać, bo my do wioski szli nocować, bo baliśmy się, bo mieszkaliśmy tak na brzegu pod lasem. No i ojcie, ojca przyprowadzili, ale tak zbili, że już koszuli nie miał na sobie, tylko kołnierzyk. I ojciec przyszedł i mówi: dzieci kochane, kto z was przeżyje, zmówcie Ojcze Nasz. Ja jedna zostałam z dziewięć dzieci.
Moją mamę wyciągnąłem na wieżę kościoła, bo była drabina. No, a później tam mężczyzna właśnie, który tam z huty też, wszedł i drabinę już ściągnął, bo jak on już w ostatniej chwili uciekł, jak już wyprowadzali wszystkich na, na spalenie.
No, żeśmy słyszeli ten przeraźliwy krzyk ludzi mordowanych, palonych.
Więc ja miałam jedenaście lat. Najpierw spędzili nas do kościoła, a później z kościoła po dwadzieścia, po piętnaście osób wyprowadzali do stodoły i benzynę zlewali i palili. No ja na życie nie uciekałam, tylko żeby się nie palić. A dwie siostry spalone i rodzice, babcia miała osiemdziesiąt siedem lat, też spalona.
Brat trzy lata miał i płacze, zaczął płakać. Później tam zaczęli ludzie krzyczeć do mamy, żeby ona udusiła go, bo wyda wszystkich i wszystkich znajdą nas. Mama zemdlała.
Nad ranem jeszcze było ciemno, wstałem. Po cichu wyszedłem, odblokowując drzwi i zamykając tak, żeby nikt się nie zorientował. Jak już byłem na zewnątrz, uklękłem, pomodliłem się, żebym wrócił. I poszedłem. Noc była widoczna jeszcze, tak było szaro już nad ranem. Śnieg był twardy, mróz. Poszedłem drogą wokół góry Patłatej, bo tą drogę znałem na pamięć. Doszedłem do Żarkowa, no i tam bałem się iść przez wieś, bo to była wieś ukraińska. Podszedłem do skraju lasu, pomalutku, żeby mnie nikt nie zauważył. Rozchyliłem gałęzie świerków i zobaczyłem coś przera- przerażającego. Ugięły się pode mną nogi. Bezwiednie osunąłem się na kolana Nie było Huty Pieniackiej, nie było domów, nie było domu moich dziadków. Osmalone kominy sterczały w niebo. Tu i ówdzie sączył się jeszcze dym dopalających się zgliszcz.
Mieszkańcy Huty Pieniackiej rozpoznali wśród morderców miejscowych banderowców. Najwięcej było z Żarkowa, najbliższej wsi. Kocz Grygorij, Kowycz Josip, Jakubowski Miron, Huziuk Włodzimierz, Szczerbaty Hryhorij, Melnyk Iwan, Batańczuk Petro, Małych Teodor, Żarkowski Petro, Dowchań Hnat, Dowchań Petro, Bazyli.
Dotarła do nas wiadomość, że w Podkamieniu, dziesięć kilometrów odległym od nas, odbyła się straszliwa rzeź Polaków. Zginęło kilkaset Polaków, byli mordowani w sposób okrutny w klasztorze, w studni wrzucono dzieci i wrzucono wiele żywych osób.
To jest taka piwnica. O. Tutaj ocaliło się dziewiętnaście osób. Jadzia to miała dwanaście nożów. dwanaście nożów miała w sobie. To jest tak zamordowali. Tak. To ona, jak dwunastego marca ją zabili, to ona do drugiego dnia leżała tak na mrozie. I już jak odjechali te banderowcy, a przyszli tutaj Ruski, to już nie bali się ludzi, podeszli i zabrali ją, bo ona tak twarzą leżała do dołu i odwrócili ją, położyli na sanki i ona otworzyła oczy. Przynie, przywieźli jej, jej do domu, no to bardzo płakała i mówiła, że nożem ją przebił przez twarz, to jak wyciągał nóż, to aż mi głowę podniósł do góry. To jeszcze też ostatnie słowa powiedziała i umarła. To potem jak ją pochowali, to ta babcia ten kożuszek, że ona była w niej ubrana, te dwanaście dziur, to tak, tak jak zamiast obraza rozwiesiła na ścianie i tak on wisiał.
Oddziały U P A oraz ludność ukraińska wymordowali na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej ponad sto dwadzieścia tysięcy Polaków i trzydzieści tysięcy Ukraińców.
Tak było. Jak, do czego się ludzie dopuszczali? Bo za to, że byliśmy Polakami.